Cześć, siemanko, witaj, z tej strony Wojna. I na dzisiejszym odcinku gramy w SnowRunnera z panem rolnikiem, siemaneczko.
Dzień dobry.
Dokładnie, pan rolnik sobie kupił y, SnowRunnera i będziemy sobie mianowicie grali na, no, na nowym save'ie, bo specjalnie stworzyłem po ten odcinek taki trudniejszy save. No i co? W tym odcinku rozpoczynamy serię i rozpoczynamy jednocześnie rozgrywkę. Z małym budżetem, nie ta, z tamtym, co no tam miałem. I tutaj pa, Filipie, panie rolniku, jak zwał, tak zwał, robimy te, to samo zadanie, co u ciebie.
A ja mam to przyczepę wziąć? Nie.
Nie, ja ją biorę. Ty będziesz mnie asekurował. Jedź już. Jedź pierwszy, to wreszcie czego ten. A ja cię potem pokieruję na dalsze misje. Bo ja znam tutaj praktycznie całą Michigan. Dobra, dajemy sobie na realną, czyli środkową kamerę. E, bo ty siodła nie masz, ale dobra, już trudno.
No i dobrze.
Naczepy żadnej nie weźmiesz. Jak się dobrze rozpędzisz, to się tu nie zakopiesz. Niebezpieczny poziom wody, jo.
Ja co gadałeś? <laughs> O mój Boże, ale mnie zno... Czekaj.
Suf.
Kurde.
<laughs>
Zno... Zniosło przez ciebie mnie.
Sorry. A jak ty...
Boże.
Co? Jak ty się tam zakopałeś?
Aha.
Co?
No bo żem, żeś jechał środkiem i ja chciałem skrę- nie mogłem skręcić w żadną stronę i...
Sorry.
E, dobra, czekaj, do znaków.
Ej, widzę, przypominamy o subskrypcji w górze.
Wojna nie.
Yy,
Wojna nie, nie będziesz musiał po mnie przyjechać, wyciągać mnie.
to czekaj, odłożę ładunek. A i widzę, w ogóle będziemy w ty, na tym save'ie, save'ie yy, musieli płacić za paliwo. Więc nie będzie już darmo. Hmm. Nie?
Mm. No nie, nie wyjadę.
To czekaj, ja odstawię ten ładunek, tylko bez A W D to, to ciężko, mozolnie idzie dosyć. Dobra. Jakoś dojadę. No jedź tym Freightlinerem, czy jak to się nazywasz?
Kurde.
International. Dobra.
Wyciągarka nic u mnie nie da, bo w sumie to ja prosto jadę i to za gówno daje.
Mhm.
A do niczego innego się nie przyczepię. Z tyłu coś mam?
Z przodu coś mam.
Nie, nic, do niczego nie mogę.
O, dobra, mamy. Już, już po ciebie wracam. Spokojnie, nie zapomniałem o tobie.
Dobra, zawracam. Światła włączymy, żeby się nikt nie przyczepił. Ej, ale przecież ty się możesz zaholować do garażu.
Chyba będą. Ale dziesięć tysięcy to kosztuje.
A.
Wojna!
Zapomniałem.
Czekaj, wojna, czekaj, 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 czekaj. Do tyłu będziesz jechał, dobra? Dobra. No.
Jestem mistrzem wyciągarki, chłopie.
Czekaj, czekaj. Ja teraz, nie wiem, czekaj, ma... Jest tam gdzie... Dobra, tu jest łąka. Czekaj, ja na łące zawrócę.
Hmm? Dobra, jedziemy.
Mm. Gdzie jedziemy? A, dobra.
Jedzie, jedź za mną, ja cię poprowadzę.
Chwila. Dobra, jedziemy. <laughs> Gęsiego, dzieci, gęsiego.
Chłopie, <laughs> chłopie, ja ledwo sam jadę.
<laughs> Gęsiego, dzieci, jedziemy, jedziemy.
Nie no, weź się nie podczepiaj. <laughs> Weź się nie podczepiaj.
Jedziemy, dzieci, po kolei. Który się truka?
Bo się nabijesz na ten bolec z tyłu i będzie. No weź!
No dobra, ale który, który się truka?
Co?
Który się truka?
Ale co? O co ci chodzi? Bo nie rozumiem.
O, czekaj, bo musisz się podholować, bo... Kurde, czekaj. Ledwo co jadę.
Co tu się odjewala? O, to jest paliwo darmowe, chodź.
Dawać, kurde, paliwo. Dawać paliwo.
E, ja sobie to podłączę i no potem tobie to dam do podłączenia. Y, dobra, Stachus wszystko wyklepie. To nie tak, że z, właśnie stukłem lampę, Stachu wszystko wyklepie. Do pana Maćka się zaprowadzi, kurde. Jarka, Maćka, jak zwał, tak zwał.
Eee,
Jedziemy.
czekaj, bo mnie zablokowało, tak jakby, wiesz.
Aha.
Chyba.
Dlatego się jedzie po twardej ziemi. Czekaj, podłącz się.
Czekaj. O cysternę się podłączę.
Tyłem. Podłącz się tyłem.
Czekaj. Dawaj, dawaj, jedź, dawaj.
Jedź, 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 Stachu, jedź.
I tak będziemy całą drogę jechać.
<laughs> Ty na wstecznym, ja przodem. Chłopie, prawie sobie oponę rozwaliłem.
E, weź poczekaj. Kurde. Kurde. Czekaj, poczekaj chwilę, ja zawrócę. Wiesz?
Poczekaj chwilę, ja zawrócę tylko. Spoko, mamy pięćset, pięć tysięcy litrów paliwa. To nie tak, że to starczy na jakieś pięćdziesiąt zatankowań.
Dobra, i teraz się rozpędzaj tutaj.
O jest, e. Hamuje mi sam ten, ciężarówka sama mi hamuje.
Tutaj bokiem trochę jedź, bo to jest bardzo mocne błoto. Bokiem, bokiem.
Kurde. Mój Boże, wojna. Się czuję jak alkoholik.
Tak.
Kurde. To nie tak, że w drzewo walnąłem.
Szybciej tam z tyłu. Aha. To świetnie. Słyszę, że mnie tam gonisz?
Czekaj. Nie, właśnie nie. Ja jeżdżę bokiem, ja driftuję tu, rozumiesz?
Tak, jak ja tym Chevroletem na początek. Jedź, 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 bo mnie dogoni.
Kurde.
Co tam misję stąd zrobią?
Jezu, wojna, obaliłeś znak.
Ci nikt nie widział. Miasto zapłaci.
Dawaj, kurde, wojna, ja ledwo co jadę. Dawaj, dawaj. Ja się nie mogę teraz zatrzymać.
No ta, bo sprzęgła nie umiesz puszczać.
Wojna, nie. Kurde.
O Jezu, jak mi skacze to. No bo ty jesteś tuż za mną.
Wojna. Płaci za odszkodowanie.
Tak, to było ubezpieczenie.
Rusu, kurde.
Porobimy sobie misję. A, poka- pokażę ci mi lokalizację ciężarówki.
Ogółem mam pomysł, jak będziemy mogli robić odcinki, jeśli... O Jezu.
No, dawaj.
Odcinki. Patrzcie, u mnie, co nie, będziemy odcinki robić z tej mapy, wiesz której, tej z polami, ogółem wiesz o co chodzi.
No.
A, a u ciebie będziemy robić właśnie z tej mapy.
A to co, dwie oddzielne serie?
Nie, jakby jedna seria, tylko że będziemy raz u mnie na przykład taka seria, ta, z takiej mapy, a raz u ciebie, ta, z takiej mapy, rozumiesz?
O, o, no rozumiem, rozumiem. No więc widzowie, mamy plan odcinków. Jak mi to no, przyczepa driftuje.
Wojna, ja muszę naprawić silnik, bo mam teraz zniszczony prawie.
Aha, to jak ty żeś jechał?
Nie pytaj.
Pytam się.
Ej, a ile ty masz hajsu? Zero czy ile?
Ja mam. Ja mam trzy tysiące coś. Dlatego wziąłem tą przyczepę, bo paliwo w tej grze jest drogie. Jedziemy teraz po taką misyjkę, wiesz?
A, a ja, a ja, a ja, a ja dostanę?
Ej, wiesz co, zamieńmy się teraz. Stój, stój, stój tam z tyłu. Zamieńmy się przyczepami, bo ja wezmę inną przyczepę, dobra? Ty weź tą.
Dlaczego?
No bo y, ja jad...
Bo więcej zarobisz.
Nie, bo ja jadę po inną. Czekaj, tu! Jak jedziesz? Stój, stój, stój! Ja pierdolę.
Kurde! Dobra, czekaj, podłączę już.
Kurde!
Tu.
Ej, o co ja żem walnął?
Kurde, wojna. O, no kurde, stój! Gdzie mam jechać?
Jedź za mną.
Aha. Nie no, super zadanie żeś mi dał.
<laughs> Ha, ha, ha.
Siuszko skrę... skręci.
Nie, hydrant, hydrant, kurde. I walnąłem w hydrant.
Poczekasz chwilę.
No, hydrant mnie spowolnił, więc muszę.
Dobra, po znaku będzie.
No i prawidłowo. Dobra, ja tutaj muszę nawrócić.
Kurde, jak się ciężko tu ciężarówkę skręca.
To ty. No, ta ciężarówka strasznie słabo skręca.
Ej, gdzie ty jesteś?
Ju, już do ciebie jadę, czekaj.
Bo nie wiem, gdzie mam skręcić.
Czekaj, już ci... Już do ciebie jadę. Otwórz sobie mapę i sobie zobacz, gdzie jestem.
Jesteś tu, tak. Dobra, to tam jedziemy w którąś stronę z twoich, czy...
Ale ja już wracam, ja już wracam, więc zaczekaj. O, co ja tam widzę? Cegły. Cegły tak tam robią, tak grzechoczą u siebie. Dobra, muszę nadać. Elo.
Ma. Poczekaj, czekaj, czekaj. Konwój zrobimy taki. Czekaj, kurde. Stój, kurde. Co jest? Czekaj.
Spoko, to na szczęście ma dobre hamulce, nie to złamanie.
No co jest? E? Dlaczego mi nie chce jechać?
Dobra, przyczepa to niech sobie hydrant, hamuj! Kosz się przewrócił i przy okazji w lampę żem przywalił.
Boże.
Widzowie, my tak kierujemy, jakby co.
No co jest?
Kompocik, kompocik od babci.
Dlaczego on...
Kompocik.
Dlaczego on czasami... Ej, poczekaj, bo ogółem raz on mi ta ciężarówka jedzie, a raz nie jedzie.
Nie wiem. Czekaj, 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 bo to jest jakaś misja.
O.
Osuwisku, mam problem. Dobra. Śledzenie start. Dobra. Yy, to zaraz się wrócę, bo muszę serwisować części zamiany. No okej. Już jadę, jadę, spokojnie.
Jedź, kurde.
Chłopie, jak ty się mnie trzymasz, to ja tak szybko nie będę jechał. No się hamuję, no co to jest?
E, no kurde, nie po to, żebym cię się podtrzymał, żebym teraz puścił. No kur... no.
<laughs>
Nie ma...
Widzę, to jest odcinek trochę dla beki. Nie, żartuję.
Kurde.
Dasz sobie radę, albo tam zaczekaj w ogóle.
Co? Gdzie mam jechać w ogóle, tak ktoś wie?
No, do suwiska jadę tutaj odstawić serwisowe części zamienne.
A gdzie mam jechać? Nie wiem, żeś mi zostawił wszystko. Powie, dam mi przyczepę, nie wiem gdzie mam jechać.
No i za mną.
Poczekaj! Jedź za mną.
A nie.
Aha, już się zakopałam. Chyba.
Eee.
Tak. Wojna, problem.
Wait a minute, please.
Drzewo się złamało. Nie no, super.
Dobra, rozładowane.
Ej, wojna, pomóż mi, bo ja w ogóle na wcepie nie...
O, już jadę, już jadę, już jadę, spokojnie.
No sorry, nie mogę wyjechać.
O, zaparkuję, zaparkuję tylko yy, naczepę. Tak ładnie, wcale nie uderzając w ławkę. Ty, a ty, a ty grasz jeszcze w ogóle w Medievala, czy tak rzadko?
No już teraz nie.
A czemu?
Bo nie, tak za bardzo nie chcę. No i mi szczerze, tak szczerze, no znudził mi się trochę. Jak fabułę się przesz przeszło, tak nie ma co robić.
Mhm.
Dosłownie tak jak... A nie lepiej było, jakby...
Nie no, jest tam dużo do roboty, powiem ci.
Słyszysz? Nie lepiej by było, jakbyś ten y, podjechał z przodu i mnie pociągnął?
Nie, bo teraz się wracamy.
A, tylko to ja do tyłu bieg wrzucę.
Jak ty żeś mnie się zaczepił, no? Nie ta. A. Nie, dobrze. No.
Sorry, czekaj, nie to kliknąłem. <laughs> Nie to klikam. Dawaj. Dawaj, dawaj.
Gazu, Stachu, gazu. Ciśnij, ciśnij.
Było się już wie, chyba szybciej nie mogło.
Hmm.
Kurde, ciągnij w tamtą stronę. Kurde.
Dobra, dasz sobie już radę, nara.
No. Dam sobie radę. To nie tak, że za dwie minuty się zakopię. No jak ja mam stąd wyjechać teraz, powiedz mi?
Odczep naczepę, wykręć i zaczep ją ponownie.
Oj, wojna.
Logiczne?
Obyś poczekał chwila, nie, jeździsz jak...
Ja się śpieszę, bo po ładunek jadę. Hamuj!
Mhm, nie no, wojna, super. Kazałeś mi już szczepić, jeszcze bardziej się kopię.
Eee, już się wracam, daj mi chwilkę. Tylko czekaj, jak miałem... Co? Obawiam się, że będziemy musieli się wrócić do bazy.
Ja dziesięć tysięcy nie biorę.
Wiesz, że dasz mi hajs.
Nie mam.
No tak.
Już do siebie jadę. A ty masz przecież dziesięć tysięcy.
No tak, ale właśnie, tylko dziesięć tysięcy.
Dobra. Ty to widzę, że drechmistrz jesteś w tym polu. No co mnie wołasz, jak wyjeżdżasz?
Kurde, no właśnie. No wołam! Człowieku, no i właśnie zakopałem się. I po co cię wołałem?
Już jadę, już jadę, spokojnie. Spokojnie jak na wojnie. Czekaj, nie podpinaj się jeszcze.
Odpinam się już.
Także mi mam przeciek w silniku, bo przecież... O, jedź. Bo przecież... Ym, żebym go trochę rozwalił o słup.
To nie tak, że ja już mam prawie cały silnik zepsuty.
Aha.
Jedziemy teraz tak.
I teraz się wracamy do garażu.
A ja z tym ładunkiem co mam zrobić?
No masz z nim jechać. Bo przecież mamy uszkodzone silniki, żeby się nam szybko paliwo nie skończyło.
Do, do...
Bo pamiętaj, że tankowanie też nam ko- nasz kosztuje.
Aha, to nie tak, że mam już... Szkoda, że tu nie ma jak w konstruktorze, że nie można ten wspólnego konta, wiesz, takiego przedsiębiorczego zrobić.
A to w czym? W czym?
No, w konstrukcjonie chyba tak się da, nie pamiętam.
No i mam construction, no no.
No i no, że jak, jak masz w konstrukcjonie, możesz sobie, wiesz, na takie nazwę konto firmowe, co nie?
No, a to nie wiem.
Szkoda, że właśnie tu się nie da. Że na przykład przelewam hajs do ciebie, ty przelewasz cały hajs na przykład do...
No, a to wiesz co?
Yy...
Nie wiedziałem o tym, nie wiedziałem. Wiesz? O kurde, cofaj! A, żem se rozpierdzielił tutaj skrzynię. Ej, jesteś? I pan rolnik z G D. Jesteś? Halo? Halo? Czekajcie, widzowie. Halo? Czekajcie. Halo? Bo mu wywaliło kompa, widzowie.
Słuchać mnie?
O, jesteś, dobra, wróciłeś. Jesteś? Halo? Halo, nie słyszę cię. Halo? Pan rolnik nam zdechł, widzowie. Hmm.
Halo, Filip.
Halo?
O, jesteś?
No jestem, kurde, nie wiem. Człowieku, nie, nie mogłem nawet mikrofonu włączyć.
Aha.
Ej, weź dzień, tak byś, na, byś mógł na dzień włączyć.
Już.
Bo te światła gówno dają, tak szczerze.
No wiem.
Czekaj, ja się muszę oczyścić.
Widzowie, i ma, y, mamy pytanie do widzów. Czy jakby ktoś chciał, w sensie taką ogłoszenie, jakby ktoś chciał do nas dołączyć, to możecie na spokojnie dołączać do nas i pisać na Discordzie, w sensie, no, postaram się dać li, li, moje, moje, moją nazwę w Discordzie, to mnie zaprosicie.
Może zrobimy, czekaj, może zrobimy inaczej. Zrobimy tak, na każdy odcinek będzie dołączana jedna osoba, taka, jakby nie wiem jak to nazwać. No po prostu jedna osoba będzie na każdy odcinek dołączana.
No. No. Jedziesz tam? Chyba.
No jadę, ale ja, no wiesz jaki ja mam ten, ja wolno jadę, bo mnie trochę tak wiesz.
A mój prawie na barierkę.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, kurde?
Daleko z przodu.
A, ale serio, gdzie jesteś?
Już przy garażu praktycznie.
Jak, jak, jak? Teraz prosto cały czas, dobra.
O, jak widzicie, widzą logika świata.
Weź poczekać. Na, jak będziesz na, a jak będziesz na garażu, to weź poczekaj.
Dobra. Latający patyk tam, chłopie, był.
No tak szczerze, ten moderator jest cięższy niż, niż myślałem.
Ten symulator?
Nie, ogólnie, bo szczerze tak, tak się wydawało, że z tego błota łatwo wyjechać.
No nie, co ty sobie myślałeś?
No właśnie, ja myślałem, że to będzie łatwe. No może nie mówię, nie wiedzia, nie mówiłem, że wiesz, że tak o już wychodzę, nie chodziło mi o to, ale wiesz, ogółem, że będzie łatwiej.
O, no.
A tutaj człowieku, żeby wyjechać z błota, to trzeba tak się namęczyć.
No. Co ty nie powiesz?
No szkoda, że y, kamery się tak, jakby wiesz, bo kamery da się tylko tak, że to nazwę, trochę do góry i trochę do dołu.
Mhm.
Jakby były też jakby, wiesz, były...
A, w ciężarówce, no.
Wojna poczeka sobie chyba chwilę.
Spoko, ja sobie się tu naprawiam właśnie.
Bo ja nie mogę nawet ruszyć, bo ten znów się zablokował. Nie mam o co nawet zahaczyć tej.
Aha. Ej, to nie wiem czemu. Wracać się po ciebie?
Jakbyś mógł, bo ja chyba już nie wyjadę.
Czekaj, już wracam się.
No czekaj. Zaraz bym mógł się zaczepić. Czekaj. Zrobimy tak, żeby trochę poszarpać.
Hmm? W Dairy Special taki ciężarów to jest ten, aktywne zawieszenie, ono bardzo pomaga. Dobra, to już się wracam. O, dwadzieścia dwie minuty odcinka w ogóle.
Aha.
Wracam już naprawiony.
Wieku ogółem mam połowę baga, pa, baga już tego paliwa.
To sobie zatankuj z tego, co masz na... Zatankuj sobie z tego, co masz na ekipie.
No ja jestem prawie przy bazie, więc...
Ale ja już wracam, więc możesz się zatankować i zawrócić. Wiesz?
Ale ja jeszcze... Człowieku, ja muszę najpierw naprawić ciężarówkę.
Okej.
Tu jest ta farma.
A to nie naprawisz jej, to byś musiał się wracać do tego. Do bazy.
No a gdzie ja jadę?
Ja już wracam, więc nie wiem, czy ci się to opłaca. Do... O, wi o widzę cię.
No właśnie ten widzę cię, by się przydało mi pomóc. Bo chyba znów się zakopałem.
Jadę tylko mozolnie trochę, czekaj. Blokadę dyfra włączę. I będzie git.
Jakoś tutaj próbuję jak najwięcej z tych y, wyciągarek korzystać.
Okej.
Próbuję jakoś też szarpać tym, y, tą ciężarówką.
O, no przecież ci idzie. Dobrze.
O, o, kurde, nie tu. O, słup teraz.
Dobra. To jak chcesz, to możesz się wracać do bazy i się naprawić.
O, o, o.
Tylko czekaj, ja się tylko zatankuję, dobra? Stój, stój! Dobra, już jedź. I jedź się naprawić, a ja już będę jechał, dobra?
Ale ja nie wiem, gdzie mam z tym ładunkiem jechać.
A nie, ty z tym po prostu jedź, żebyśmy mieli paliwo.
A,
No i teraz...
Aha. Wojna, ja cały czas myślałem, że to jest jakiś kontrakt do zrobienia.
Nie.
Aha, nie no, super. Ja cały czas my- tak myślałem, że to jest jakiś kontrakt, żeby zrobić.
Mhm. No to źle myślałeś.
Ale serio, wojna, tak jak po tym jak wziąłeś to tą cysternę, co nie?
O.
To ja cały czas myślałem, że ten, że to jest jakiegoś kontraktu.
Mhm.
No do tyłu. No i super, już nie pojadę dalej.
To odczep naczepę, to odczep.
Normalnie najlepiej. Ale a co mi to da? Jakby tak szczerze, co mi to da?
Będzie, będziesz lżejszy.
A później wrócę, co nie?
No. Podłączysz ją, albo nie musisz jej w ogóle podłączać.
No to... Nie no, super, odłączyłem tą. I nie no, super, i dalej nie mogę wyjechać.
To, a ile masz kasy?
Mało, chyba dziewięć koła.
Aha, to się na nie za... A to... O Jezu, przepraszam. A za holowanie nie kosztuje tam tysiaka?
Nie właśnie.
Mhm.
Tak nam dam holu i to masz dziesięć tysięcy.
Mhm.
Czekaj, cysterny. Zlankuję. Czekaj, może tak zrobię. Tak, tak. Nic a nic, ani drgnie.
O, dobra. Dobra, widzowie.
No i-
Filip, chyba kończymy ten odcinek. W następnym odcinku dokończymy ten ładunek. Tą misję. No.
No, nie wiem jak tam chcesz, bo ja tutaj się będę trudził teraz yy, z głupim tym.
Dobra. To na, w dzisiejszym odcinku to by było wszystko. Dzięki za oglądanie, dzięki, że byliście. Cześć!
Nara!